Siemanko, z tej strony CraftCube, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was po dosyć długiej przerwie w nowej, zapowiadanej przeze mnie już prawie półtora miesiąca temu serii, mianowicie pierwszy sezon z nowego Minecraft Survival. Ale co, zanim zaczniemy, zostawcie lajka i suba, jeśli chcecie, żebym nagrywał więcej odcinków z tej serii. Bardzo by mi to pomogło, a teraz tak, pójdę sobie może na tamtą górę i zobaczę, co tam jest. Nie wiem, jak bardzo mi tutaj tak naprawdę render distance pomoże. Mam niestety pecha do dobrych spawnów. W sensie, że zawsze się respią mega strasznie daleko od wszystkiego. Tam jest tylko las. E, to, to w sumie niezbyt dobrze. E, trzeba na tego cave'a uważać, co jest w tamtą stronę. Jeśli dobrze widzę, e, to też za bardzo tam nic nie ma. Same... O, jest portal. Dobra, idziemy do portalu. E, to jeszcze sobie tylko zobaczę, co jest po tamtej stronie i... Jest wioska, dobra. To wejdziemy do wioski i potem pójdziemy po tamten portal, bo coś tam może fajnego się znajdować. Jeszcze tylko tam zobaczę, czy na pewno e, nic nie ma, ale... Mm, nie, chyba nie. Nie sądzę, żeby tam cokolwiek było, bo jeśli by było, to byśmy już teraz zauważyli. Właśnie. E, muszę wam wyjaśnić, dlaczego tyle czasu nie było filmów. E, zacznijmy od faktu takiego. Byłem na... jak już miesiąc temu to było, byłem na szczepionce. To szczepionka na kleszcze. E, I tak, jak to z szczepionkami bywa, e, po niej byłem trochę osłabiony. Wszedłem do szkoły i tak się niestety złożyło, że w szkole najpewniej ktoś był chory i o tym nie wiedział, albo wiedział, ale i tak przyszedł. E, I mnie przypadkiem zaraził. I to zaraził tak solidnie jakimś wirusem czy jakąś inną bakterią.
I że e, po prostu byłem chory na dosyć długo e, po tej szczepionce i właśnie przez ten miesiąc e, nie mogłem nagrywać. E, dzień dobry, wszedłem na jakieś tutaj dziwne zgromadzenie trzech osób, ale wiecie Państwo, ja potrzebuję tutaj skrzynkę. I nikt nie wiedział, co mi tak naprawdę było, więc dali mi jeden antybiotyk, dali mi potem drugi antybiotyk, e, ale jakby no wirus zrobił na A, no nic mi nic to nie dało. I dopiero drugi zadziałał, e, drugi z antybiotyków. Więc no, a potem musiałem e, jakby się zregenerować, e, zregenerować po chorobie, więc niestety tyle mi zeszło. Ale fart, idealnie się e, skończyła siekierka, e, jak go e, pokonałem. No i w sumie to jest tak naprawdę cała historia. I teraz tak, e, co planuję na kolejne filmy? E, dwudziestego czwartego jadę już na wakacje, więc e, będę musiał nagrać jeden film na zapas. I planuję tak, żeby e, z Werpatem właśnie nagrać kolejny odcinek e, z tamtej... Z tamtej tak naprawdę to nie wiem, czy to będzie seria, czy to będzie miniseria. W każdym razie planuję również nagrywać więcej Minecraftowych horrorów, ponieważ mi się to po prostu, e, po prostu mi się to podoba. Mm, ten koncept moda. Czemu wy nie macie żadnych profesji tutaj w ogóle? E, dziwne to jest. Jedzenie mamy. Ile mamy żelaza? Trzy żelaza. To idealnie będzie albo na wiaderko, albo na kill off. Ale nie sądzę, żeby na razie mi to było jakieś, jakieś super przydatne, więc e, zajmę się tym później. Gram na jeden dwadzieścia jeden. E, już na tej najnowszej wersji. Jest żelazo, idziemy po żelazo. E, co ja mógłbym tu zrobić? Kurde, wiedziałem, że to się <laughs> nie uda, ja nie mogę, ja mam skilla, nie? Ale tak, ja bym sobie tu postawił łóżko e, na później. E, przydałby mi się jeszcze kill off, żeby trochę zdobyć troszkę kobla. Albo e, ile to by było? osiem na piecyk. I dodatkowe trzy na kill off, no to będzie prosta matematyka dziesięć. jedenaście, oczywiście. osiem plus trzy to jest jedenaście, żeby nie było. Jak sobie zdobędziemy troszkę węgla, to ten. To będziemy mogli również potem to przepalić od razu. Yy, cyk, cyk. Proszę bardzo. I proszę bardzo, można iść od razu spać. Yy, ogólnie nie wiem, jak zrobimy z kwestią e, zamieszkania oczywiście, ponieważ jakby chciałbym znaleźć, chciałbym znaleźć jakieś ładne miejsce na to. E, nie chciałbym w byle jakim pierwszym, lepszym jeziorku się zbudować.
E, tylko by się przydało znaleźć coś ładnego, coś przytulnego, co jakby było e, takie własne dla tej serii, bo jakby dotychczas obydwie serie survivalowe, jakie robiłem, jak jeszcze tak naprawdę do końca nagrywać nie umiem. Nie mówię, że teraz umiem nagrywać oczywiście, e, ale wiecie jak to jest, z czasem zdobywa się doświadczenie, jakby lepsze jest montowanie i tak dalej. Także no, trzeba będzie po prostu znaleźć coś, dzięki czemu ten sezon pierwszy będzie mógł się wyróżnić, żeby te wszystkie pozostałe nie były takie same. Ale tam e, kilka pomysłów, ała, kilka pomysłów w moim rękawie oczywiście mam, więc się nie zawiedziecie. Gdzie było to żelazo? No właśnie sobie wymyśliłem, że tam było żelazo, czy, czy co? Po prostu się ukryło. Nie, to po prostu ja jestem ślepy. Żeś się na mnie spojrzał i stwierdził, nie, nie chce mu się. Okej, to tak. Ja bym sobie zrobił może, zrobiłbym sobie pochodnie. Myślę, że tyle pochodni by wystarczyło. Potem przepalę sobie to pięć żelaza i będziemy mieli dziewięć. To będzie można zrobić już e, kilofik. I może jeszcze dzisiaj się uda pokopać gdzieś diamenty w jakimś pierwszym lepszym cave'ie. Ale co, żelazo już mamy. Żelazo już mamy, to możemy stąd się zabierać z tym piecykiem. Oddaj mi to proszę. E, ja bym sobie tu zamienił... Albo wiecie co? Jeszcze nie. <clears throat> Jeszcze nie będę tego zamieniał. I teraz się tak zastanawiam, gdzie iść po portalu? Czy iść w zimne, czy iść w ciepłe? Ale myślę raczej, że pójdziemy w cieplejsze klimaty. Yy, właśnie, przy okazji zabiorę sobie troszkę jagódek. Się przydadzą. Skrzynka oczywiście jest. Co tu mamy? Yy, mamy mieczyk, mamy trochę fireballi i mamy troszkę flintu. Flintu. Co ja za słowa wymyślam? O, moi drodzy, moi drodzy, czy wiecie, czy wiecie na co to jest okazja, co możemy tu zrobić? Jest na to tylko jedna odpowiedź. Jedziemy łódką oczywiście. No i to by było tyle z jazdy łódką, bo tu już jest brzeg. Cóż, tyle wystarczy. Oszczędzę wam tak naprawdę te takie etapy zwiedzania i podróży, ponieważ jakby nie widzę w nich nic ciekawego. Więc myślę, że zrobię zwykły tylko timelapse.
No chyba sobie żartujecie ze mnie, że wróciliśmy i do i tak zimowego biomu. Co to ma być? Tam są bagna. Okej. Tam są jakieś kolejne wzgórza. Tu nie widzę nic ciekawego. Tam są jakieś dwa lodowe szpikulce. Czy tam kolce, jak to, jak zwał, jak tak zwał. No muszę wam powiedzieć, że ta seria póki co nie ma za dobrego startu. Ale bądźmy pozytywni. Albo dobrej myśli, jak się to mówi. A więc wyruszamy dalej. Dobra, co my tu mamy? Powinny być dwie skrzynki. W pierwszej skrzynce w sumie nie ma nic za ciekawego. Mogę wziąć tylko ziemniaki, mogę wziąć marchewki. I wezmę sobie to, żeby mieć już jakąkolwiek zbrojkę. E, bo myślę, że nam się zbrojka przyda. E, sprawdźmy, co jest w drugiej skrzynce. Smithing template w sumie nie za bardzo mi przydatny będzie. Ale jesteśmy blisko jakiegoś zbiornika wodnego, gdzie będzie skarb. E, to właśnie do skarbu możemy iść. E, nie będę tego brał, bo w sumie nie jest mi to ani trochę potrzebne. O, no właśnie. To jest ten lifehack. O, ale żelazo mamy. Mamy jedzonko. To ja sobie od razu zjem. E, co tu jeszcze jest? Złoto. Serce oceanu też będzie dobre. Okej. No to co? To myślę, że już jakąś zbrojkę byśmy mogli sobie zrobić. E, taką tylko.
I w sumie nie będę marnował tego <clears throat> bardziej. Yy, to możemy sobie hitboxy schować. Idźcie dalej. Tam jest wioska kolejna. Jedziemy wobec tego do następnej wioski. Czemu w tych, tej wiosce nic nie ma, no? Halo. Ha. O, ale jest wrak. Yy, to możemy iść do wraku. Yy, a jeśli nie zdążę tam dojechać, zanim zapadnie zmrok, to się jeszcze prześpimy dodatkowo. Oj, bym wypadł. Kolejna mapa. I kolejny nowy ten skarb. Zobaczmy, czy będzie druga skrzynka. Jest druga skrzynka. Co ma w drugiej skrzynce? Jeszcze więcej tego, ale Protection cztery ja nie będę potrzebował. No to dziękuję bardzo za współpracę. O, akurat zaczęło padać. Do widzenia. To mi się podoba. W takiej dolinie, niedaleko wioski. Przy rzece jeszcze. E, można to rozważyć. Mini ta wioska, muszę wam powiedzieć. Bardzo mini wioska. Portal. Ale jest szczerze dosyć daleko. Wiecie, nie wiem co robić teraz. To będzie chyba najnudniejszy odcinek w historii.
W tym miejscu skończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, chociaż mimo wszystko był troszkę nudny. Zostawcie lajka i suba, jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów na tym kanale z różnych innych serii. Dajcie znać, czy będziecie chcieli, żebym kontynuował tą serię, bo tak naprawdę nie wiem, co z niej wyjdzie. A póki co, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!